Kurwa. Czemu przylazłem jebanym tropem? Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Margonem. Dzisiaj zaczynamy od 110, potem jak widzicie polecimy sobie za 205, może będzie. A więc bijemy. No i niestety chujnia z grzybiem, jak to się mówi. Dobra, w takim razie przelecimy się, gdzie ja bym sobie poszedł na tornek, może pójdę. Fajne te kamyki do miasta, mi się nie chce do teleportera chodzić, to już jest szczyt lenistwa po prostu. No ale jak już mam tyle tych kamyków z loterii starej, no to są wszystko z loterii, znaczy wszystko, większość. Większość to są kamyki z loterii. I dlatego po prostu ich tyle mam. Bo kiedyś na loteriach nie latały takie dziwne zwoje na teleporty. Chociaż z tych zwoi też parę kupiłem już. A kiedyś latały po prostu kamyki. Ale to jeszcze jak był Bobby i Hank. Wtedy zaczynałem tu grać i przejebałem w chuj pieniędzy za loterię. No widać, Lucy już tu lata. Już by chciał się przypucować, że to on znalazł. No w sumie może się znajdywać. Ja mam 6 leg, nie on. Ale spoko. Mi sprzedał fajne budki na 140, jeszcze mi karminowe dał gratis. W porządku człowiek. Ogólnie klany spoko, oprócz takich niektórych, co spinają o to, że mają wszystkie legi zamówione dla nich. Z eventowych, jak u nas nie ma takiego czegoś jak zamawianie, no ale oni dalej twierdzą, że i tak wiedzą lepiej. I im się wszystko należy. I przez to potem są spiny. Zlecimy na Arachnitopie P4.
Zaraz wam coś pokażę. Jestem z was bardzo dumny, ponieważ pod każdym filmem z ostatnich 5, 6, 6 filmów ostatnich jest co najmniej 200 wyświetleń. Jestem z tego dumny, bardzo dumny. Prawie 300. Tu prawie 300 już jest tutaj na króliczku. I 377 subów. Jestem dumny z tego, że nagrywam i ktoś to ogląda po prostu. Gdzie ja idę? Tam miałem iść. Zobaczymy wręcz na tym P4. Więc nie wręcz. Na P4. Już wyłączyłem właśnie Facebooka, bo mnie też wkurzają te powiadomienia. Więc lecę na P4. O Jezu, zaś przeleciałem, co ja dzisiaj tak jestem skojarzony. Nie mam pojęcia, co to się dzieje. Ale na P4 Perwol. Czyli chyba Heroska nie będzie niestety. Gdzie oni by mogli zapomnieć iść? Do Dąbrowy może? W sumie jeszcze heros nie ma maksymalnego respu. Więc zostawię sobie, pobijam sobie E2, może trochę łowcą po expie. Jaki limit, kurwa, ja nie mam limitów. No, przewo, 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 przewo dawno nie było. Tam wirnika czy był. 110 biliśmy. Co jeszcze tutaj by można było szukać? Za 7-0 można się przejść w sumie. O, za przewem się przejdę, bo przewo wirnik nie bił.
Nie ma, nie ma, nie ma. Gdzie by mógł być? Gdzie coś by mogło być? A, zapomniałem, kurwa. Przemyślane level hard to było. Więc spróbujemy jeszcze na merze. Tutaj zobaczymy te pająki. O, przejdę się na dwa pająków, może w końcu ubiję. No nie, zapomniałem, już jestem na mantokach. Jebać pająki. No, jak zaraz godzina minie, to trzeba się spiąć z tym 205. Nie ma herosa i nie ma herosa. Nie wiem, co dziś słabo. Szukałem jakoś.
Katarinę to szuka. Zabijemy, bo to drewno. Co to jest tu? Na handlu, co tam słychać? Kupię but. Na pewno. Jak od razu ten już tu stoi przez 5 minut? No w końcu. Pychy, pychy, będzie pychy, czy nie będzie pychy? No i słabiej niż zając. Chociaż, trochę ma dużo SA. Jeden cebek. No jeden cebek. Jeden cebek, kurwa. Jeden, o jest, był CK. Uuu, ale od overu, bez overa. No, przeszedłem przez mapkę. O, mamy zwojki na arachnitowej. Przydadzą się, przydadzą. A teraz zobaczycie sobie miks herosów, które nagrałem przez parę dni. I potem wrócę jeszcze na koniec jakimś pożegnalnym. To wiadomo, że ty.
Ja wiem, że ja, ale ja się spytam kto. <laughs>
Bić?
Średniego. No.
Bij.
I ja dam wyzwa
Lega będzie.
i daj auto.
Lega, kurwa. Gdzie ta lega?
Dobra, daj łapki na wszystko.
Ja też. Ja te hera do tuni sprzedaję. Już, kurwa, przecież tego się nie da nigdzie sprzedać już. Ja pierdolę.
<laughs>
Czemu ten pal ma więcej SA od nas?
Nie, kontra mu weszła.
Aha.
Dycha na arcy, ja.
Jeszcze umki mają, ty!
Co?
Jeszcze umki mają z aurą.
Ty aurę mają. Cud.
I wyzwa.
No Asek akurat nie. Asek długo bije arcy.
Drgonek tak samo, nie?
O, no to się nazywa.
No tam ma.
To się nazywa. Kozak.
Zairos to jest Wirex?
Nie wiem. O, nawet aura odporności magicznej plus 16, ale super.
Hm?
Aura odporności magicznej plus 16.
O kurwa.
Dotyk.
Patrz na to.
Myro?
Hm?
Blond twój. Oczy zakład, że my we dwóch będziemy mieli najwięcej hitów w walce.
A po co to komu? 100%. Ale tego nie zobaczysz.
Będzie widać, jak będziemy mieli po 2-3 hity z rzędu. A w sumie też to zrobię krok, no.
No.
<gasps> A to Asek wyzywa, co ja zrobiłem.
Klątwa.
A jakby mi tak lega pierek spadł. O Jezu.
No.
O Jezu.
Pierek ma orzet, nie?
No.
No on jest gorszy od tego z Vorondriela.
No tak, ale wtedy jeżeli miałbym orzet, mógłbym próbować Arcymaga solo.
A no tak.
Klątwę, błogo z klątwą bym sobie założył. Miałem podwójną klątwę, podwójny dotyk. Orzet, ostatni i krytyczną.
Mhm.
Jak będzie pierek, to mi xuj.
Mhm.
<laughs> W 10.
Na pewno.
Tak sobie myślę, że wiesz coś powiem?
Co?
Że teraz hełm spadnie. Tak mi się wydaje dziwnym trafem. Dać F?
Ile procent?
58.
Nie, Biba, nagrywam.
Myroer. Podaję F.
No nie, Seba.
No tak. Dobra, to ja walnąłem, serolognę, ubiję sobie ducha na zmianie.
<laughs>
No co, nie można? Można.
Można. O, twój ruch chyba.
Trudno, poczekają. Muszą poczekać.
Nie, to nie twój, jeszcze jakiś ziomekawczy.
To ja już jestem jak coś. Klątwa.
O kurwa, ja od dwóch hitów wyzywem biłem.
To gzy. Znowu?
No. No, dajcie mi hita. No, jest hit.
O, pa, jak jajko sebek, jak mój krytyk.
Ile procent?
20.
Buciki spadną.
Tak mi się wydaje, że hełm.
A teraz 3 legi sypnie, czujesz?
O Jezu, to byłby rekord Margonem chyba.
No, nie, z Konga spadły.
To jest Tiny.
A nie, na Konga. Spadły już.
3, no. Ale to nie ze zwykłego tytana.
Ale jak mi tak... Ale nie, tak mi się wydaje, nie?
No.
Że teraz ogólnie teraz hełm spadnie. Mamy 8 klątw w tej walce, mamy 104 hity, on ma 4.
<laughs>
Statystyki walk.
Ty masz tyle?
Ogólnie.
No kurwa.
Aha, mhm. 4 uni i jedno hero.
4 legi, kurwa. No złapię te hero.
Ja, co to się dzieje w tym?
Co?
Złapię te hero.
Nie, to będzie moje hero, chociaż wszystko łapie.
Ja łapię wszystko. Ty solujesz wszystko.
Czekaj, Aska się w PvP. Wygram z Askiem czy nie? Lowrider zdobył naszyjnik.
Więc niestety nie było żadnego ewenciaka, no ale mamy obła na koniec tego odcinka. O, tu mi się telefon podłączył akurat, nie? Nie wiem, co się z tym kablem pierdoli, może dlatego, że nie ma obudowy, nie działa dobrze. A więc mamy ostatniego herosa, czyli jest to obło. Jak widzieliście wcześniej, było kilka herosów, legenda się przewinęła. Oczywiście nie moja. Ostatnio coś w grupie nie umiem złapać. No tu tylko herko. A więc dziękuję wszystkim za obejrzenie tego odcinka. Do zobaczenia w kolejnym. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału oraz do zostawienia łapki w górę.